To jest...
Dobra, playing now, tak?
Ja mam...
Tak, playing now.
Podbijajcie. Playing now, dobra.
W sensie ja nie wiem, czy...
Hunter terrorist, terrorist. Hunter terrorist.
Terroryzm!
Nie, ja wziąłem counter terrorist.
Tylko wiesz, jest taki pewien problem, że...
Wykrzyknik Roblox, Eluwina.
Okej, nie umiem otwierać sklepu, a więc wiesz, czym się otwiera sklep?
Pisałem to nie wiem.
Kiedy próbujesz otworzyć sklep, czym się otwierało sklep?
Jak do ciebie join?
Ej, czym się otwiera sklep?
Antosiek, mam dla ciebie wyzwanie. Ile kosztuje gra ERLC?
Nie wiem.
125.
Ej, jak się otwiera ten? Jak się otwiera sklep? <laughs> Kiedy jesteś... O, Dave!
Ej,
A Jezus, zabili mnie, chciałem sobie podnieść...
Wykrzyknik Roblox.
Ja chciałem sobie kalaska podnieść! Tylko kalaska chciałem sobie podnieść.
Pnąć się. Wykrzyknik Roblox.
Z.
Chciałbym panowie powiedzieć, że nie musicie na live informować tysiące rzeczy o tym, co teraz aktualnie robicie. Dziękuję. Dobra. Wykrzyknik Roblox, dodajesz mnie do znajomych i potem klikasz Join Now.
Jakie takie tuż przy mikrofonie.
Jesteś ze mną na serwerze.
Join now! To się nazywa dopiero Terrorist Win. O, Dave, mam pakę. Ktoś chce pakę? Jak się wyrzucało? A ja nic nie mam. To jest takie, kiedy wszyscy...
Jak klikniesz B, to otworzysz sklep. Pod B jest sklep.
O, Dave, dzięki. SMG. Tak, poproszę. Close. Dobra, dzięki. Dzięki za wiadomość. Mam P. Mam... Okej, dobra, już ogarniam jakoś... O, Dame. Czemu to... O, Dame, zabili mnie. Terroryści mnie zabili, a miałem pakę.
Twój nick to Nikodam 9002. Dobra. Nikodam.
Ej, koleś chyba ma cheaty, albo jest bardzo OP kolesiem.
Dobra, jestem już, jestem, jestem.
Grenade, smoke, to... Kiedy... Heavy.
10 widzów, wow.
I shotgun. <laughs> Close.
Dziś mi utrzymuje 10 widzów, wow. To będzie Arsenal, możemy zagrać potem w Arsenala. Najpierw gramy w Counter Block.
O, daj mi flesza sobie wrzuciłem w twarz. A.
Lecimy, lecimy. Siema, siema.
Damn, koleś... Chyba mamy cheatera, bo przez ścianę zabija. O, super.
Co jest?
Mam planta, jak się... Ja mam bombę i nie chcę mieć bomby.
Jak będzie Arsenal, to daję followa. Będzie Arsenal. Dasz followa?
Takie, będzie...
Będzie Arsenal. Obiecuję wam, że dzisiaj będzie Arsenal w takim razie.
Podstawowy i flash. Okej.
Też to był? Bo my jesteśmy przeciwko sobie. No, obiecuję ci.
Czy sobie rzuciłem właśnie... Tak. Nie. Nie, po prostu mnie zabił, ja jestem tak...
Kurde. Będzie Arsenal tylko za chwilę, bo na razie obiecałem, że będzie ten.
Counter Blocks.
Będzie Caterblock. Tak właśnie, a potem...
Po prostu Counter Strike, tylko że w Robloxie. Tyle.
No.
A, nareszcie jestem jedyną osobą bez bomby. SMG tak. Ten close. Grenade to.
Przez ściany się da strzelać. A, widzowie mówią, że przez ściany się da strzelać.
Da się, da się.
Z metalu. Bez metalu.
No wiem, właśnie kiedyś ktoś mnie tak zabił. Czemu kałaszkiem się nie da celować? Okej, chyba kogoś zabiłem. Chyba.
Okej, ktoś mnie zabił.
A chyba ja kogoś zabiłem.
Ej, widzowie, bo ja słaby w to jestem.
A wiesz, jak działa... Jak? O Jezus, bo tutaj były ściany z metalu. Ja zapomniałem, że przez te ściany z metalu da się strzelać. A chyba przeciwko nam jest... Przeciwko przynajmniej mnie jest koleś.
Masz CS? Nie, nie mam CS, ale mogę mieć jutro.
To jest takie, nie mam CS, ale jak chcecie, mogę mieć.
To jest takie...
Jak chcecie, to mogę mieć. O, koleś widzę, tutaj jest...
Mogę mieć.
Tylko jedno słowo. Jedno słowo, a będzie wola twoja. I...
Go.
Rifles. O! Sound!
Arsenal. Dobra, zaraz, poczekaj. Jak poczekasz jeszcze, powiedzmy, zobaczycie, że jest już 50 minut live'a, nie, godzina live'a, to wtedy zmienię grę na Arsenala. Pogramy w Arsenala. Nie, jakby obiecałem ci tego Arsenala, spokojnie.
Wróciłem.
Ja próbuję przez ścianę strzelić, bo wiem, że ktoś tam jest.
Zabili mnie tak, o, wyszedli we dwójkę.
Się wiesz. Dobra, pora wziąć pistolet i zajść od tyłu.
No, to 10 minut.
A właściwie nóż wezmę.
Whip. Jak...
O, oglądam cię.
Okej, zabity koleś. AWP!
A właśnie, widzowie, w piątek będzie tak, że nie będzie live'a, tylko czy w piątek będzie live, ale wieczorem będę z wami grał w tego Fortnite'ika.
Nie, AWP jest lepsza. AWP lepsza.
Z wszystkimi mogę zagrać.
O, ze mną też.
Z wszystkimi mogę zagrać, tak, no.
Okej, mam Fire Grenade'a nawet.
Także jak ktoś ma Fortnite'a, to na czacie głównym proszę napisać albo, nie wiem, do administracji, że zapisujesz się na Fortnite'a, a administracja będzie wiedziała, o co chodzi. Bo właśnie gadam z moderatorem, który się właśnie o tym dowiedział. Także w razie tego to do niego. Ja. No to wiesz, co trzeba zrobić.
Okej, zabity z AWP.
W Discordzie trzeba napisać po prostu do administratora.
Kolesia zabiłem z AWP.
Albo do mnie. Do mnie lub do administratora. Stary.pl mówisz?
Zabił mnie. Zabili mnie, ja miałem AWP czyjąś.
O!
<laughs> Jezus, co ja widzę, koleś, kto se stoi po prostu. To miga oczywiście. Okej, dobra, ja lecę z Tomiganem.
Uuu, ale piąteczka.
A właściwie mógłbym sobie jeszcze kupić tego, jakiegoś Pistols.
Pięknie.
O, no. Ja to muszę z tym zagrać. No.
Wykrzyknik DC do nas, dobra? To nie jestem ja...
Ja muszę z tym grać. Wiesz co ja sobie kupiłem?
Jest jakiś taki, u was jest taki trochę. Ja jestem w teamie FBI.
Podwójne berety! <laughs> Tak jakbym grał w dwie osoby.
Jak się obróciłem, to już mnie zabili, co nie?
Zabił mnie z rifla, bo ja strzelałem z podwójnych beret, które mu nic nie zadawały.
Zrobiłem sobie rankę.
Ogląda mnie teraz 10 osób. Mówię do was, widzowie. Musicie, żeby zagrać ze mną w piątek Fortnite'a i z wieloma innymi osobami, musicie, jak to się mówi, po prostu, Elwina, no właśnie. Więc jak ktoś ma Fortnite'a, napisać na Discordzie do osób powyżej niż helper, wyżej niż helper, nie do helpera.
A ja muszę pisać?
I wtedy... Nie, ty nie musisz, ty masz odbierać wiadomości właśnie. Jak napisali to.
Odejm.
Wykrzyknik DC. Wykrzyknik DC. Wpisz, to ci będzie działało.
Udejm.
Hopsa, hopsa!
Aug lepszy. Wiesz,
Gleba, gleba.
jak chcesz iść szybko na... O Jezu, zabił mnie kogoś z AWP. Ale jeżeli chcesz iść szybciej, to weź nóż, bo wtedy idziesz już dziwo szybciej.
Proszę bardzo. Macie wszystko.
Ja...
Dziękuję, że jesteście. Miło mi bardzo.
Mogę cię zasubować z drugiego konta?
O.
Multikonta? Okej.
Nie.
Ja chcę na to.
Aztek? W sensie?
Już ma 14 sub.
Tak, Aztek.
Aztek jest... Wygląda fajnie. Którą bierzecie?
Ja biorę Counter-Terrorist, jak wcześniej.
Ja też.
Ja będę FBI.
Aha.
Okej, Counter-Terrorist jest wzięty. Dzień dobry. Dzień dobry, Antonasik. To jest
Elo, elo.
Pan Kaczka.
taki czas na przygotowanie.
Nikt to Igorczyk. Spoczko, tylko napisz na privie do administracji albo na czacie na Discordzie. A Arsenal? Już jest, ale jak powiedziałem, jak wbijemy godzinę, to wtedy. I Arsenal dzisiaj.
Jak wbijemy godzinę? No niestety nie wbiliście godziny. Okej.
Antosiek.
Zaraz wbijemy.
Antosiek.
Super, ktoś mnie odfollowował. Dziękuję bardzo. Było mi bardzo miło.
A masz takie coś, że jak ktoś się odfollowuje, to masz coś?
Tak, to wtedy mam trochę takie, to po co mnie followowałeś?
Się wiesz.
Wtedy jestem trochę zły. Ale to nic. Miło mi jest, że mam was wszystkich dziesiątkę na live'ie.
Okej. A Jezus, teraz jest pistoletówka, tak?
Że mogę tutaj...
Tak, pistoletówka. Dobra, to biorę podwójne berety.
Kurde.
Pistoletówka to znaczy, że masz tylko pistolety.
Właśnie zauważyłem.
Antosiek, ale masz nogi.
O.
Na, Batman. Okej, dobra, pora wziąć podwójne berety.
Dostaniesz followa za 5 minut. No wiem, wiem.
Jeszcze chwilę podnieść i okej, podwójne beretki.
Dziękuję ci bardzo. Za 5 minut dostanę followa, fajnie. Mam nadzieję, że ktoś z live'a też się zdecyduje dać mi followa. Może z tych 10 osób jest osoba, która mnie nie followuje. Ale mogę to zobaczyć dopiero po live'ie w statystykach, więc... No, ale w piątek wbijesz, nie?
Mało HP.
Korciak, w piątek wbijesz. To zginąłeś?
Tak, a teraz przez jakieś kilka sekund mnie nie będzie. Przez kilka sekund. Okej, jestem z powrotem, tylko przez chwilę mnie nie było.
Coś wiem.
Czy coś się stało w czasie tego, kiedy mnie nie było?
Dobrze. Nic.
Oprócz tego, że zaczęła się runda?
Zabili mnie i leżymy. Jak wcześniej.
Flash, ognisty, ten... Okej, dobra, mam...
Sorry, że jest takie opóźnienie, ale no ja nic na to nie poradzę, że OBS nie tak, że ja dziękuję. To jest już nie moja wina. Ten czat w ogóle działa jak chce, także w sumie tego powinienem usunąć.
Chyba by było lepiej.
Nie, bo ten czat widzę, że... A dobra,
A masz
A,
zostawmy to.
donaty?
zestrzelili mnie.
Nie, nie mam.
Masz donaty?
Nie.
Szkoda.
Nie mam, ale jak piszę
Musisz zrobić.